W dzisiejszym filmiku pokażę, jak zrobić ściągacz rybaka, tak zwany Fisherman's Rib na maszynie dziewiarskiej jednopłytowej. Ścieg ten jest przydatny i szybki do zrobienia. Nie zwija się i może służyć jako ściągacz lub jako ścieg dekoracyjny. Pokażę, jak zrobić ten ściągacz na dwa bardzo podobne do siebie sposoby. Ściągacz zrobiony sposobem pierwszym jest bardziej elastyczny od ściągacza drugiego. Mam na imię Joanna i zapraszam na filmik. Zacznij od nabrania oczek na igły i przerobienia wymaganej liczby rzędów dla ściągacza. Wbij transfer z haczykiem w oczko, od którego zaczniesz przerabianie oczek na ściągacz. Przesuń transfer do przodu, aż oczko to znajdzie się poza skrzydełkiem haczyka. Następnie z odpowiadającej mu igły zdejmij oczko i sprój je przy pomocy transfera do dołu, tak aby ze sprutych oczek powstała drabinka. Prucie oczek zakończ na wcześniej nawleczonym oczku na haczyk transfera. Przytrzymując robótkę, przesuń haczyk transfera z tyłu za dwoma kolejnymi nitkami drabinki i zaczep na niego tylko wyższą nitkę, tak aby nitka środkowa leżała na transferze. Pociągnij transfer do dołu, aby haczyk się zamknął. I przechodząc za pierwszą nitką, przeszedł przez oczko, które było już na transferze, tworząc nowe oczko. Pociągnij transfer do przodu, lekko do góry, tak aby był widoczny przed drabinką, a przerobione oczko i środkowa nitka były z tyłu transfera. Skieruj transfer poza kolejne dwie nitki drabinki i zaczep na otwarty haczyk kolejną drugą nitkę drabinki. Pociągnij go lekko do dołu, aby haczyk się zamknął i przechodząc poza środkową nitką, przeszedł przez oczko na transferze i utworzył kolejne. Powtarzaj te czynności, aż przerobisz wszystkie nitki drabinki. Po przerobieniu ostatniego oczka nawlecz oczko z transfera na pustą igłę. Tak wygląda pierwszy słupek przerobionych oczek. Powtórz te same czynności na oczku z co drugiej igły, aby powstała pierwsza wersja ściągacza rybaka. Drugi sposób jest bardzo podobny do pierwszego, z tą różnicą, że druga, środkowa linia drabinki jest z tyłu transfera w trakcie przerabiania oczka. Dzięki temu otrzyma się mniej elastyczny ścieg, który może mieć zastosowanie jako ścieg dekoracyjny. Podobnie jak poprzednio, po spruciu jednego słupka oczek przytrzymaj robótkę, a haczyk transfera przesuń tak, aby przeszedł przed pierwszą nitką drabinki, a następnie z tyłu drugiej wyższej nitki. Wysuń haczyk do góry tak, aby oczko na haczyku spadło poza skrzydełko haczyka. Pociągnij transfer do dołu, aby haczyk się zamknął i przechodząc za środkową nitką, przeszedł przez oczko na transferze i utworzył kolejne. Powtarzaj te czynności, aż przerobisz wszystkie nitki drabinki, a po przerobieniu ostatniego oczka nawlecz je z transfera na pustą igłę.
Powtórz te same czynności na co drugiej igle, aby powstała druga wersja ściągacza rybaka. Po przerobieniu wszystkich niezbędnych oczek wysuń wszystkie igły do przodu i przerób jeden rząd. Ściągacz jest gotowy. Mam nadzieję, że spodobały Ci się przedstawione sposoby na wykonanie ściągacza rybaka na maszynie dziewiarskiej jednopłytowej. Dziękuję za poświęcony czas i zainteresowanie. Proszę poleć mój kanał innym, jeśli go lubisz, a jednocześnie zachęcam do subskrypcji na kanale Maszyna Dziewiarska krok po kroku.